Hej, zapraszam Was dzisiaj na takiego typowego vlogaska, którego robię naprawdę rzadko. Mogę to nazwać dniem przygotowań do targów i dniem takiego ogólnego biegania wszędzie. Po pierwsze chciałabym Wam powiedzieć o moim koszmarnym nawyku pod tytułem drapanie twarzy. Jeżeli coś mam na twarzy, tak jak teraz, milion strupków, to po prostu nie mogę się powstrzymać i drapię. A najgorsze jest to, że zapuściłam naturalne paznokcie. Pokażę Wam, wyglądają naprawdę w porządku. Jakby, tak jak mówiłam, moje prawdziwe paznokcie wyglądają całkiem okej. No, takie malutkie są po prostu jak u dziecka, ale jak tylko mi odrosną, to są strasznie ostre i ja po prostu nie mogę się powstrzymać od drapania, więc oczywiście już rano musiałam się rozdrapać. Teraz tak, jadę na mezoterapię skóry głowy, ale na początek muszę odebrać ulotki i wizytówki z drukarni, więc tam najpierw pojadę. Także teraz muszę szybko się ogarnąć, na co was serdecznie zapraszam. Lecimy z tym makijażem na początek podkład, puder, bronzer. To jest chyba róż z jakimiś drobinkami troszeczkę jakby. Jeszcze mam taki y, bronzer inny, którym daję tak, żeby nie wyglądać jak trup. Y, teraz główny punkt programu, y, czyli jakiś śmieszny kolor na oczy. To jest mój stały numer. Wybierzmy coś. Może żółty? Powinien być spoko, także biorę. Trochę za mało dodam pomarańczowego, może tego? Kreska, tusz, usta i będziemy już w sumie gotowi do wyjścia. Dobra, idealnie nie jest, ale ujdzie. Więc teraz tusz, który już chyba muszę zmienić, bo jest jakiś taki dziwny, ale może coś na tych targach upoluję. To jakby co, to jest jakiś taki chiński mazak. Robię nim usta czasem, ten ksiuksiu czy coś takiego. Jest całkiem spoko, ale już powoli zaczyna wysychać, więc no. Tak wygląda ostateczny, skończony makijaż. Idę teraz poprawić sobie, zetrzeć te jakieś kropki, które sobie narobiłam i zaraz pokażę wam, w co jestem ubrana. Tak więc mój strój wygląda tak. Ta bluzko, sukienka, spódnica, to wszystko jedno. Jest oczywiście z Lumpeksu. Co tu jest napisane? Nie mam pojęcia. To jest z H and M-u, jest nowe, jest bardzo z dobrego materiału, więc to mi się spodobało. Tak, kupiłam w Lumpeksie.
Leginsy, które są moimi ulubionymi chyba teraz leginsami, trochę je krzywo założyłam, też są z lumpeksu, bardzo fajne, polecam. I buty to oczywiście takie pseudo-vansy, tym razem moje <laughs> oryginalne vansy trochę już wiecie co są znoszone i no nie wiem, muszę pomyśleć, muszę chyba nowe kupić, ale nie wiem, w ogóle na tej wyprawie do lumpeksu, na której kupiłam tę bluzkę, kupiłam sobie tak dużo rzeczy, które są po prostu genialne i które będziecie mogli zobaczyć ogólnie ciągle. Taką narzutkę sobie kupiłam przykładowo, o, pokażę wam, wiem co, sukienkę i koszulę. Też ta narzutka, o którą pytaliście, też jest z lumpeksu. Miałam ją na jakimś chyba zdjęciu, czy tam na Insta. Może w tę stronę będzie lepiej widać, w ogóle jestem w sklepie. Taką koszulę z H and M-u też w lumpeksie za jakieś dosłownie dwa złote. Sukienkę, w której będę na konferencji. I to z tego ostatniego. Tutaj oczywiście <laughs> moja słynna bluza w łańcuchy i mój sweter ulubiony. Też wszystko jest z lumpeksu. W zasadzie jestem jakimś człowiekiem z lumpeksu. Ostatnio też leginsów sobie sporo kupiłam, więc jakby nie widzę sensu, dlaczego bym miała wydawać kupę kasy, jak w lumpeksie po prostu są takie perełki, które, no ja nie mogę znaleźć dla siebie rzeczy w sklepie. Jakbym to zobaczyła w sklepie, to bym pewnie nie kupiła, bo nie wiem, bo bym uznała, że będę źle w tym wyglądać. A w lumpeksie to tak jakoś zakładam i, i leci. Włosy, przepraszam, że tak macham, muszę sobie w ogóle uczesać, bo przed mezoterapią to taki trochę naked hair challenge, bo oczyszczający szampon i dałam tylko serum na końcówki, więc wiecie, te włosy są takie trochę biedne, no ale i tak nie jest źle, jak widzicie. <clears throat> To mnie bardzo cieszy. Także lecę po y, ulotki i po katalogi, y, znaczy się co? Nie, po ulotki i po wizytówki. Pokażę wam zaraz. Y, znacie je pewnie już, jeżeli byliście y, na targach ze mną, a jeszcze tutaj, <laughs> o matko, przyszło mi też chińskie, to jeszcze nie robiłam y, recenzji, ale to są, uwaga, widzicie co to jest? To są światełka, które są pizzą. Niesamowita sprawa. W ogóle muszę zrobić jakiś haul AliExpressowy, bo ostatnio tyle rzeczy mi poprzychodziło, w sumie razem z tym obiektywem i, i tak dalej. Chociażby, chociażby takie dwie fantastyczne podkładki pod, pod picie. Właśnie piję sobie kawę, muszę jeszcze dopić, więc wiecie, nie? Arbuzik i takie, i to, to takie śmieszne. E, super są, po prostu fantastyczne. A teraz wiecie, jakie zamówiłam? Płyty winylowe, takie <laughs> chyba sześć ich zamówiłam, więc też wam na pewno pokażę. Ale są faktycznie bardzo przydatne, bardzo e, praktyczne i biurko moje jest mi wdzięczne. Także lecę, nie ma czasu już tak ostro, więc e, do zobaczenia w drukarni. A jeszcze tam w oddali moja dzisiejsza nemezis i nie jest to wcale odkurzacz, tylko jest to nowa dostawa.
Jak widzicie, wszystko udało się pięknie wydrukować. Zaraz wam pokażę gotową wizytówkę, jeżeli ktoś nie zna jeszcze moich wizytówek. Najpiękniejszy moment jest, kiedy ktoś się orientuje, że to jestem ja na tej wizytówce. O, to jest właśnie taka wizytówka. Z tyłu jest taka. To jest w ogóle grafika z Unsplasha, jak wam polecałam te fajne strony z darmowymi grafikami. Tutaj troszeczkę wyszły ucięte, bo oczywiście ten projekt trzeba poprawić, ale ja nie mam czasu, więc mam trochę uciętą wizytówkę, przepraszam wszystkich poligrafów. A tutaj jest taka ulotka z moimi konsultacjami, więc, więc też, też ja jestem na niej oczywiście po prostu narcyzm level max, ale uważam, że jeżeli chodzi o pielęgnację włosów i zjadanie włosów i przyklejanie ich do gumy do żucia, to jakby mój wizerunek i moje włosy jednak najlepiej będą o tym świadczyć, jak mogę pomóc, albo że no można jednak fajne mieć efekty, więc myślę, że to jest spoko. Także to była drukarnia. Mam tych wizytówek po prostu miliardy, jeszcze mam jedno takie, takie opakowanie, więc fajnie, bo teraz jadę na... A, teraz jadę do Beauty Corner, czyli tam jak vlog na włosowym kanale macie z mezoterapii skóry głowy, to dokładnie na to, a później lecę dalej na konferencję do Ptaka. No to ja już jestem po mezoterapii, więc mogę lecieć teraz do Ptaka na targi. Mezoterapia oczywiście jak zwykle fantastycznie. Powiem wam, że dzisiaj pani Martyna trochę mi dała czadu. Wydaje mi się, że jakoś mocniej mnie dziubała tym, tym penem, ale super. No dla mnie wrażenia są świetne. To jest tak relaksujące. Wiecie, mam wrażenie, że naprawdę na skórze głowy, w ogóle na powierzchni głowy są jakieś takie punkty stresowe, że jak ja odpowiednio się postymuluję, po, po, podziubię, to naprawdę czuję się odprężenie całego ciała, więc ja jestem wychillowana. Pomimo tego, że zapomniałam, mam dwa telefony, po prostu służbowy, powiedzmy, i prywatny, które i tak mi się mieszają. Zapomniałam, więc bez telefonu zazwyczaj się czuję, wiecie, stres jakiś tam jest z tyłu głowy. No a dzisiaj w ogóle na luzie, więc, więc dobra, trudno. Oczywiście wiem, że będzie tysiąc afer, jak wrócę, po prostu już trochę o tym myślę, ale mimo tego myślę sobie, filozofia życia według X D, tutaj jest stosowana YOLO i, i jedziemy na targi. A w ogóle mam zaproszenie, zaraz wam pokażę. Patrzcie, V I P to ja, znaczy to nie ja, tylko V I P to ja. No to jestem już na targach. Powiem wam, że wygląda to naprawdę okazale. Masa stoisk i już mam parę, do których koniecznie chcę zajść, na przykład do wyciskarek, do owoców, to może takie mało kosmetyczne, ale, ale też tam chcę zajść. Tu wszędzie, jak widzicie, dzieją się różne rzeczy. Ja idę do strefy hałasu, czyli chyba do... Nie, nie wiem do czego. Myślałam, że do Indigo, ale jednak nie. Ale e, Tak, e, ale jest, jest fajnie. Poszukam zaraz konferencji Meet Beauty, mam nadzieję, że ją znajdę. Może się uda, a tymczasem jeszcze zmienię kierunek. Patrzę, czy kogoś nie znam, ale ja nigdy nikogo nie znam. E, o, tu chyba znam, ale dobra, to zaraz pójdę, bo tutaj Sylweko. E, no, więc lecę tutaj sobie popatrzeć, jak coś ciekawego, to wam pokażę. Ale ogólnie wszystko jest ciekawe, więc, więc zapraszam. Właśnie wychodzę z pierwszego dnia targów Beauty Days. Miała być jeszcze gala, znaczy jest gala, ale już czuję, żebym nie przeżyła tej gali, bo i tak już jestem dzisiaj jakaś wymęczona. Zresztą widzieliście, że po prostu latam w tą i z powrotem. Także teraz idę wyszukać mojej Ferrari na parkingu i jadę po prostu do domu. Mam nadzieję jeszcze zmontować coś dzisiaj, to by było wielkim sukcesem. <laughs> A jutro od rana targi Kobieta w Warszawie, więc też pracowicie. Ten weekend jest po prostu hardkorowy, w ogóle maj jest hardkorowy, bo jest strasznie dużo wydarzeń, ale jest też dużo satysfakcji z tego wszystkiego, bo wiecie, coraz więcej się dzieje, coraz więcej z wami się spotykam. W ogóle to było mega miłe dzisiaj z paroma osobami, serdecznie was pozdrawiam, jeżeli tu może to obejrzycie, to naprawdę was pozdrawiam, dziękuję, bardzo mi miło, mam nadzieję, że nie zachowuję się dziwnie, jak ktoś robi ze mną zdjęcia, bo takie mam uczucie, że tak dziwnie się krępuję, wiecie. No, dobra, widzę już moje Ferrari. Wsiadam i jadę. O, wypadałoby trochę je oczyścić. O, no to jedziemy. Bardzo czysta szyba. Pięknie.
Droga jest taka niebieskawa, nie?
Niebiesko-szara, bym tak powiedziała. Z miejscami, gdzie farba zeszła z podłogi, to w sumie jest pomarańczowa. Tak, a projektu nie możemy pokazać, bo to jest po prostu ściśle tajne.
Ale bardzo artystyczne. Jak widać to skupienie. Udało mi się wrócić. Powiem wam, że korki były po prostu tragiczne, więc ledwo to się udało. Po powrocie udało mi się ustawić terminal płatniczy, który wygląda bardzo profesjonalnie, jest połączeniem telefonu z Biedronki z takim urządzonkiem i zobaczymy, jak to się sprawdzi, więc jeszcze wam nie chcę mówić, czy polecam, czy nie. Wygląda tak, się nazywa SumUp i jest takim jakby przenośnym terminalem właśnie na takie targi czy coś. Bardzo proste w obsłudze, wydaje mi się. Zobaczymy, czy będzie intuicyjne dla ludzi, żeby to wklikać, bo tutaj to jest ciekawe, że tutaj jest dotykowy pin, więc to myślę, że może być trochę problematyczne, bo wszyscy będą naciskać i wprowadzać zły, no ale może się mylę. Także to, a teraz zajmę się hennowaniem dłoni, bo taki miałam plan w ogóle na konferencji już sobie zrobić hennę na dłoniach. Hennuję czymś takim i po prostu nawet jakoś szczególnie się nie rozdrabniam tutaj, tylko od razu jadę z, z tego rożka na, na dłoń i to się utrzymuje dość długo, bo mi ponad tydzień. Fajne wzorki, ostatnio może, mogliście widzieć na recenzji tamtego chińskiego obiektywu, którym kręciłam dzisiaj zresztą na targach też. Chciałam zrobić już na konferencję, nie zdążyłam. Tutaj jak widzicie resztka, zaraz sobie zrobię peeling, spróbuję to jakoś zerwać do końca i wzór będzie podobny w tym samym stylu. Także zapraszam na to, lecę speelingować jeszcze dłoń.